Dzisiaj opowiem Wam o paru zasadach, dzięki którym praca z Photoshopem będzie o wiele sprawniejsza i szybsza. I nie mówimy tutaj o wydajności samego programu, ale o częstych błędach, przez które Ty lub Twoi klienci tracą po prostu czas. Jeśli często przekazujesz plik P S D klientom lub po prostu zdarza Ci się powracać do projektu po jakimś czasie, to wprowadzenie tych zasad w swojej pracy na pewno podniesie reputację Twojej osoby w oczach klientów, a Tobie samemu usprawni pracę. Pierwszą zasadą jest nazywanie warstw. Jest to jedna z podstawowych zasad, jeśli chodzi o wydajną pracę z Photoshopem. Jeśli pracujesz nad rozbudowanym projektem, to wyobraź sobie sytuację, że Twój klient dostaje taki szablon strony, tak jak tutaj, gdzie wszystkie warstwy nazywane są tak samo. Po prostu kopia warstwy. Klient teraz musi stracić mnóstwo czasu na odszukanie interesującej go warstwy w tej strukturze plików. Tobie również znacznie ułatwi pracę nazywanie warstw. Będziesz mógł szybko przejść do odpowiedniej warstwy. Jeśli natomiast retuszujesz fotografię, to również nazywaj odpowiednio warstwy w, znależ- w zależności od tego, co jest robione, na przykład warstwa rozmycie skóry. Druga sprawa, jeśli chodzi o pracę z Photoshopem, to pozostawianie pustych warstw w strukturze pliku, tak jak w tym wypadku. Dając klientowi puste warstwy lub warstwy z wyłączoną widocznością, mamy pustą warstwę oraz warstwę z, wido- z wyłączoną widocznością, to tak naprawdę dajesz swojemu klientowi niezłą zagadkę. Klient nie będzie wiedział, czy warstwy faktycznie tu mają być, czy mają jakiś cel i czy można je bez problemu usunąć. Jestem również pewien, że Ty po dłuższym czasie również zapomnisz, do czego służy ta pusta warstwa lub ta warstwa z wyłączoną widocznością. Zatem po zakończeniu projektu nie zaśmiecaj go, usuń wszystkie niepotrzebne warstwy.
Jeśli jesteśmy przy warstwach, to warto zapisywać projekt z odpowiednią nazwą. O co chodzi? Często zapisujemy projekt, musimy zapisać go w kilku wersjach. Na przykład zapisujemy projekt na urządzenia mobilne, na potrzeby internetu i na potrzeby druku. Jeśli zapisujesz projekt i za każdym razem nazywasz go, powiedzmy, wpisując litery, to gdy będziesz miał kilka kopii, nie będziesz w stanie dowiedzieć się, który projekt jest do czego. A wystarczy przecież dopisać słowo druk lub internet. Dzięki temu będziesz wiedział, który plik możesz wysłać do drukarni, a który nadaje się na potrzeby internetu. Sprawa dotyczy również zapisywania wersji roboczych wielu wariantów. Przypuśćmy, że robisz logo i klient chce kilka wersji kolorystycznych lub kilka wersji z różnymi fontami. Zapisuj więc projekt odpowiednio do jego wyglądu. Na przykład zamiast logo jeden, dwa, trzy zapisuj logo wersja czerwona lub logo font. Znacznie ułatwi to poruszanie się wśród plików. Pracując ze zdjęciami, często będziemy używać masek, ale pamiętaj, by nie tworzyć kilku masek na tej samej warstwie lub jeśli retuszujesz za każdym razem skórę, to zamiast użyć kilku masek, zgrupuj sobie te zdjęcia, dodaj do grupy i w grupie dodaj maskę. Dzięki temu będziesz na jednej masce mógł wyretuszować te trzy zdjęcia. Pozwoli to oszczędzić Ci wiele czasu. Kolejny bardzo ważny punkt to zapisywanie swojej pracy. Nie ma chyba nic gorszego niż utracenie projektu, nad którym pracujesz kilka godzin. Dlatego po pierwsze, często zapisuj projekt. Po drugie, rób to z głową. Pamiętaj, by nigdy nie robić zmian na warstwie, która nie jest powielona. Tak jak w tym wypadku mamy zdjęcie portretowe i teraz chcemy rozmyć skórę. Pamiętaj, że nigdy nie rób tego na oryginalnej warstwie, tylko zawsze powiel tą warstwę, nazwij ją skóra i tutaj dopiero wprowadzaj zmiany.
Dzięki temu zawsze będziesz mógł powrócić do pierwotnej wersji zdjęcia i zdjęcie w oryginale nigdy Ci nie, nie, nie przepadnie. Oczywiście istnieje coś takiego jak historia, która pozwala powrócić do poprzedniego kroku, jednak czasem historia się po prostu kończy, nie będzie wystarczająca, a dzięki pracy na warstwach będziesz mógł po prostu wyłączyć efekt, który Ci się już nie podoba i mieć oryginalny plik. To samo dotyczy nadpisywania oryginalnych plików. Czyli jeśli wyretuszowałeś skórę, to nie zapisuj pliku pod tą samą nazwą. Nigdy nie wiesz, czy oryginał zdjęcia kiedyś Ci się nie przyda. Zatem zawsze rób inne nazwy plików. Jeśli nadpiszesz oryginał, po prostu utracisz go i nie będzie możliwości ponownego edytowania oryginalnego zdjęcia. Następna sprawa to nigdy nie rozciągaj tekstu oraz obrazów. Częsty błąd początkujących użytkowników to rozciąganie tekstów i obrazów za pomocą polecenia zniekształcenie w taki sposób. Jeśli widziałeś kiedyś tekst lub zdjęcie, które było nieostre, to prawdopodobnie ktoś rozciągnął tekst lub zdjęcie, grafikę w taki sposób. Jeśli uży-, użyjesz zbyt małego zdjęcia i po prostu je rozciągniesz w ten sposób, efekt nigdy nie będzie zadowalający. Chcąc powiększyć tekst, po prostu zrób to za pomocą manipulacji wielkością czcionki. Następna sprawa to brak wyrównania. O co chodzi? To już akurat bardziej brak wiedzy z zakresu projektowania, ale warto znać ten punkt. Pamiętaj, że wszystkie elementy w Twoim projekcie powinny przylegać do siebie w jakiś sposób względem jednego elementu. Tutaj mamy pierwszy element i wszystkie, jak widzimy, przylegają równo bokami do niego. Tak samo kółka również równo przylegają do siebie. Dlatego też stosuj inteligentne linie pomocnicze, które ułatwią Ci określenie, czy projekt, czy dany element jest odpowiednio wyrównany.
Pamiętaj również, i to kolejny punkt, że niektórych efektów już się po prostu nie stosuje. Jeszcze parę lat temu ten punkt nie znalazłby się na tej liście. Dzisiaj, jak wiadomo, trendy projektowa- projektowania się zmieniły i staraj się unikać takich efektów jak faza i płaskorzeźba, blask wewnętrzny i blask zewnętrzny. Często również obrys, jeśli chodzi o efekty tekstowe, również nie jest mile widziany. Stosowanie tych efektów jest domeną początkujących, którzy zachłysnęli się chyba możliwościami Photoshopa. Oczywiście, jeśli wiesz, co robisz i masz pewność, że akurat ten efekt nadaje się do Twojego projektu, to nic nie stoi na przeszkodzie, byś właśnie go wykorzystał. Pamiętaj jednak, że dzisiaj w projektach liczy się minimalizm i jest on właśnie kluczem do udanego projektu. Następny punkt to stosowanie inteligentnych filtrów. Możliwość wykorzystania filtrów w Photoshopie jest bardzo ogromna. Jednak może się zdarzyć sytuacja, jeśli przesadziłeś z jakimś filtrem, powiedzmy rozmycie, i teraz chciałbyś powrócić do manipulacji tym filtrem, jednak w tej chwili jest to niemożliwe, trzeba by cofnąć zmiany kontrol Z. Co innego, gdybyś użył inteligentnego filtra, czyli klikasz tutaj prawym przyciskiem myszy i dajesz konwertuj na obiekt inteligentny. Pojawiła się taka ikonka tutaj i teraz możesz użyć filtra na tej warstwie. Jeszcze raz. OK. I jak widzimy, w każdej chwili będziesz mógł powrócić do ustawień tego filtra. Dzięki temu zmienisz jego parametry już w dowolnym momencie, nawet jeśli dalej sobie będziesz edytował to zdjęcie, będziesz miał możliwość zmiany parametrów. Jeśli tworzysz jakiś obiekt, powiedzmy, rysujesz sobie coś to pamiętaj, by każdy element rysować na osobnej warstwie. Załóżmy, że chcemy teraz przesunąć to kółko. Przesuwamy je, ale przesuwa nam się reszta elementów, ponieważ wszystko jest na jednej warstwie. Zatem należy to zrobić prawidłowo, czyli jedno kółko, jedna warstwa, drugie kółko, druga warstwa, kabina, trzecia warstwa i tak dalej. Pamiętaj, by unikać również spłaszczania warstw i łączenia warstw w jedną, nawet już po skończonym projekcie. Tak naprawdę nigdy nie wiesz, kiedy będziesz chciał powrócić do jakiegoś elementu, czy to na stronie internetowej, czy w ulotce, a nawet w retuszu. Jeśli wszystko będziesz miał spłaszczone do jednej warstwy, no to niestety edycja już nie będzie możliwa. I ostatni punkt to możliwość korekty koloru w dowolnym momencie. Pracując na zdjęciach, często przyjdzie Ci dokonać korekty barwnej w taki sposób. Zrób to w taki sposób, by nie była ona inwazyjna w zdjęcie. Dlatego powiedzmy, że chcesz usunąć kolor z tej warstwy, wciskasz kontrol U, usuwasz i ta warstwa jest czarno-biała. Jednak w tej chwili nie masz żadnych już możliwości manipulacji tym ustawieniem i musiałbyś po prostu cofnąć zmiany kontrol Z. A wystarczyło użyć warstwy dopasowania, barwa, nasycenie, usunąć zdjęcie. I w każdej chwili możesz sobie tą warstwę wyłączyć i zobaczyć zdjęcie kolorowe. Oczywiście dotyczy to również pozostałych parametrów, jak na przykład krzywe. Pamiętaj, że od tego masz właśnie warstwy dopasowania, maski przycinające, czyli akurat ta warstwa będzie miała zastosowanie tylko do warstwy poniżej. I korzystaj z tego w każdej chwili w projekcie, możesz to wyłączyć. Ok, to tyle jeśli chodzi o zasady pracy w Photoshopie, które powinien znać każdy i które z pewnością usprawnią Twoją pracę.